Tego dnia los postanowił zafundować Janowi nie lada niespodziankę. Pod wieczór na podwórko pod domem w malutkiej wiosce pod Puławami podjechał samochód. Jan wyjrzał przez okno i aż zaniemówił. To była Lena, siostra jego żony, Magiedy. Znał ją od kilku lat, może 5, ale widywali się rzadko. Lena mieszkała w Lublinie, pracowała w biurze, zawsze zapracowana, a do wioski przyjeżdżała sporadycznie. Tym razem zjawiła się nagle i sama. Lena to nie było zwykłe imię. To była kobieta z wyższej półki, taka miejska dama, dopieszczona od stóp do głów. Na nogach wysokie szpilki, krótkie szorty podkreślające długie nogi, włosy starannie ułożone, na ustach błyszczyk, a w oczach błysk, który mówił: wiem o tobie więcej niż ty sam. Jan na moment zapomniał o swojej frustracji z Magdą i poczuł, jak humor mu się poprawia. Magda oczywiście ucieszyła się, że siostra przyjechała, że będzie pomagać. Obie natychmiast zaczęły paplać jak wróbelki, snując miejskie opowieści o szefie, który zachowywał się jak klaun, czy sąsiadce, co kupiła papugę. Jan udawał, że słucha, ale cały czas zerkał na Lenę. Były takie kobiety, które nie muszą być modelkami, by przyciągać uwagę mężczyzn mocniej niż najpiękniejsze modelki. Lena należała do nich. Miała sylwetkę, którą można było zaznaczyć w kalendarzu, a jej uśmiech zdawał się rozbierać na kawałki, nawet gdy pytała zwyczajnie, podasz sól. Pierwszy wieczór minął spokojnie. Usiadali przy stole, Magda nakryła do stołu, Lena opowiadała o miejskich ciekawostkach. Jan niby słuchał, ale zauważył, że Lena często łapała jego wzrok i nie odwracała oczu. On udawał, że jest zajęty talerzem, ale w środku czuł, że ta kobieta doskonale wie, jak działa na facetów. Noc była ciężka. Magda obrażona odwróciła się do ściany, a Jan nie mógł przestać myśleć o Lenie, jej śmiechu, włosach opadających na ramię. Czuł się winny, ale mózg nie słuchał rozsądku. Rano wyszedł na podwórko zapalić, a tam stała Lena, w lekkim szlafroczku, z filiżanką kawy w ręku. Jej długie nogi były niemalże na wyciągnięcie ręki, szlafrok lekko rozchylony, ukazując to, co nie powinno być oglądane. Zauważyła jego spojrzenie i zamiast się zakryć, uśmiechnęła się szeroko. Czemu tak wcześnie? Zapytała z figlarnym błyskiem w oku. Nie mogę spać, mruknął Jan. Ja też. W mieście jestem przyzwyczajona do nocnego szumu, a tu cisza, świerszcze, wieś i dziwnie. Stali obok siebie milcząc, powietrze między nimi zdawało się naelektryzowane. Nagle Lena przypadkiem dotknęła jego ręki. Delikatne, niemal niewidoczne, ale Jan poczuł dreszcze na plecach. Natychmiast sobie przypomniał, że to siostra jego żony i że nie wolno mu się angażować. Ale im bardziej powtarzał sobie nie wolno, tym bardziej pragnął poczuć jej bliskość. W domu czuł ciężkie spojrzenie Magiedy.
Wiedziała, że jest zły, wiedziała, że się pokłócili. Ale czy mogła zgadnąć, że w jego głowie już rodzą się myśli, których lepiej nie wypowiadać na głos? Raczej nie. Kobiety mają swój radar, czują rzeczy wcześniej, niż my sami się przyznajemy. Tak zaczęła się niebezpieczna gra. Kłótnia z żoną była tylko tłem dla czegoś dużo poważniejszego. Jan nie planował przekraczać granicy, choć Lena mu się podobała, jak każdemu normalnemu facetowi podoba się piękna kobieta. Ale patrzeć to jedno, a zrobić krok to drugie. A ten krok mógł kosztować rodzinę. Mimo to przyciąganie rosło z każdym dniem. Mieszkali razem pod jednym dachem. Magda zajmowała się domem, Lena kręciła się obok, niby pomagając marynowała ogórki, chodziła nad rzekę, krzątała się w kuchni. Pomagała tak, że Jan musiał być obok. Jan w życiu na wsi nauczył się jednej prawdy. Jeśli kobieta chce, znajdzie sposób, by zostać z tobą sam na sam. Lena robiła to mistrzowsko. Pewnego razu, gdy Magda poszła do sąsiadki, Jan siedział na werandzie i próbował naprawić stary stołek. Lena podeszła i usiadła obok, pytając niewinnie, no, mistrzu, aha, mruknął Jan, gdy wkręcił śrubę. Daj, ja podtrzymam. Pochyliła się, a jej włosy musnęły mu policzek. Pachniała lekkimi, miejskimi perfumami, zupełnie innymi niż zapachy wiejskich kobiet. Jan poczuł, jak coś mu się w środku zaciska. Innym razem, podczas kolacji, gdy Magda rozmawiała przez telefon, Lena pod stołem dotknęła jego nogi najpierw lekko, jakby przypadkiem. Jan drgnął. Lena uśmiechnęła się z przekąsem. Magda nic nie zauważyła, a w sercu Jana zabiło jak oszalałe. Zaczynał zauważać detale. Lena nosiła szorty i za każdym razem, gdy się schylała, Jan nie mógł oderwać od niej wzroku. Ona o tym wiedziała. Po co więc tak prowokować? Gdy Magda była w pobliżu, Lena trzymała się na dystans, ale gdy tylko żona wychodziła, w jej oczach zapalała się iskra. Głowa Jana buzowała od sprzecznych myśli. Z jednej strony wina, bo miał rodzinę, z drugiej fascynacja i adrenalina. Pewnego wieczoru, po drobnej kłótni z Magdą, Jan wyszedł na ławkę, by się uspokoić. Lena pojawiła się z kubkiem herbaty, włosy potargane, usiadła obok i powiedziała: wyglądasz, jakbyś był wiecznie niezadowolony. Tak mam w pracy, odpowiedział Jan. No co ty, nie jesteś taki zły. Po prostu nikt nie potrafi z tobą rozmawiać. Jan spojrzał na nią i poczuł, jak coś w nim łamie się na pół. Ona mówiła to tak, jakby chciała powiedzieć, ja potrafię. Odwrócił wzrok, udając, że patrzy w gwiazdy, ale wiedział, że coś się zaczęło. Następnego dnia, gdy kąpał się na podwórku, owinięty ręcznikiem, zobaczył Lenę wychodzącą z domu z bielizną do suszenia. Spojrzała na niego od stóp do głów, bez skrępowania, a on poczuł, jak się czerwieni. Chciał żartować, ale język jakby przytwierdził się do podniebienia.
Widać, że na wsi chłopy pracują, powiedziała z uśmiechem. Masz niezłą sylwetkę. Przeszła obok, jakby nic się nie stało, a Jan stał z ręcznikiem, myśląc, chyba mnie testuje. Wieczorem rozmawiał przez telefon z kolegą o remoncie, ale myślami wracał do tego momentu. Było mu wstyd, ale też dziwnie miło. Lena grała z nim w grę, której granic nie znał, dotykała ramienia, zatrzymywała wzrok na jego ustach, gdy mówił. I co najgorsze, to mu się podobało. Czekał na chwilę, gdy Magda wyjdzie, by zostać z Leną sam na sam. Czekał na jej uśmiech, słowa, dotyk. Mózg mówił, stop, a ciało odpowiadało, za późno. Wiedział, że to tylko kwestia czasu, zanim zrobi krok, od którego nie będzie odwrotu. Lena nie tylko flirtowała, prowadziła go do czegoś więcej. On, jak dzieciak, szedł za nią, choć wiedział, czym to może się skończyć. Pewnego dnia, gdy Magda poła do sklepu, a on udawał, że naprawia rower w stodole, Lena weszła i oparła się o framugę drzwi. Zawsze uciekasz, gdy zostajemy sami, powiedziała. Bzdura, burknął Jan. Ja widzę. Boisz się, odpowiedziała, podchodząc bliżej. Poczuł jej ciepło i gdy przejechała palcem po jego ramieniu, coś w nim pękło. Chciał odsunąć jej rękę, ale zatrzymał ją. Lena spojrzała mu w oczy i czekała. Lena zaczął, ale słowa ucięła pocałunkiem. Nieśmiałym, delikatnym, jakby sprawdzającym, czy nie odtrąci. On nie odtrącił. Odpowiedział pocałunkiem, a w głowie rozbłysło światło, przekroczyliśmy granicę. Pocałunek trwał chwilę, choć wydawał się wiecznością. Gdy się odsunęli, Jan był rozpalony, a serce waliło jak młot. To koniec, powiedziała cicho Lena. Teraz już nie ma odwrotu. Odeszła, zostawiając go w stodole z poczuciem, że właśnie wpakował się w kłopoty, z których nie wyjdzie bez blizn. Tamtej nocy nie spał. Wiedział, że pierwszy krok za nim, a dalej będzie tylko gorzej. I choć próbował się bronić, pragnął tego coraz bardziej. Wszyscy troje mieszkali pod jednym dachem, a on czuł, że gra się zmienia w niebezpieczną rozgrywkę, która może zniszczyć wszystko. Czy uda mu się zatrzymać lawinę? Czy rodzina przetrwa tę burzę? I czy Lena naprawdę gotowa jest pójść na całość, nie zważając na konsekwencje? Na te pytania odpowiedź miała przynieść kolejna noc, pełna napięcia, tajemnic i niebezpiecznych zbliżeń. Jan odłożył gazetę na stół i spojrzał na Lenę, która siedziała naprzeciwko niego w kuchni ich wiejskiego domu w Kazimierzu Dolnym. Wieczór zapadał powoli, a w powietrzu unosił się zapach pieczonych jabłek z cynamonem, które Magda przygotowała na deser. Jednak Jan nie potrafił skupić się na smaku ciasta ani na rozmowie żony z siostrą. Jego oczy nieustannie wracały do Leni. Jej lekko rozpięty biały sweter odsłaniał opalone ramiona, a krótkie dżinsowe spodenki podkreślały smukłe, długie nogi. Na stopach miała sandały na niewysokim obcasie, które dodawały jej uroku i wdzięku.
Włosy miała rozpuszczone, lekko pofalowane, a na ustach delikatny różowy błyszczyk. Gdy się uśmiechała, w jej oczach błyszczała niebezpieczna iskra, mieszanka pewności siebie i figlarności. Jan próbował zignorować te spojrzenia, ale Lena najwyraźniej grała swoją rolę z precyzją szachisty. Kiedy Magda na chwilę wyszła do spiżarni, Lena nachyliła się lekko do przodu, tak że rozcięcie swetra odsłoniło więcej niż powinno. Spojrzała mu prosto w oczy i powiedziała szeptem, masz dziś gorszy dzień, co? Jan poczuł, jak serce mu mocniej zabiło, a w gardle pojawiła się suchość. Próbował odpowiedzieć, ale głos mu zadrżał. Lena uśmiechnęła się, znowu ten uśmiech, który jednocześnie rozbrajał i rozgrzewał. Wiesz, w mieście bym się już dawno pogubiła, powiedziała z teatralnym wzruszeniem ramion, ale tutaj, na wsi, te chwile ciszy są jak narkotyk. Czasem aż chce się coś złamać, żeby poczuć, że się żyje. Jan skinął głową, nie mogąc oderwać od niej wzroku. Wtedy Lena sięgnęła do torebki i wyjęła małą buteleczkę perfum. Rozpyliła kilka kropel na nadgarstek i podsunęła mu. Spróbuj. To zapach mojego sekretu. Jan powąchał i poczuł, jak w jego głowie zaczynają się plątać myśli, których jeszcze kilka dni temu by się wyparł. To tylko gra, powtarzał sobie, ale każdy gest Leny przeczył temu. Gdy Magda wróciła, atmosfera w kuchni znów się zmieniła. Siostry zaczęły rozmawiać o planach na następny dzień, a Jan poczuł, że musi wyjść na powietrze, żeby ochłonąć. Uciekł z kuchni, zostawiając kobiety same przy stole. Na zewnątrz powitał go chłodny wieczór. Przez chwilę stał na werandzie, patrząc na rozgwieżdżone niebo. W myślach przewijały się obrazy z ostatnich dni spotkania, dotknięcia, spojrzenia. Było w tym coś zakazanego i fascynującego, coś, co kusiło jak słodki owoc na drzewie, którego Jan nie powinien był zerwać. Nagle drzwi werandy otworzyły się cicho i Lena wyszła za nim, owinięta w jasny szlafrok, który podkreślał jej zgrabną sylwetkę. Przystanęła obok, a ich ramiona niemal się stykały. Nie możesz spać? Zapytała. Nie, myślę za dużo. To dobrze, powiedziała, pochylając się tak, że poczuł jej ciepły oddech na szyi. Myśl o mnie. Jan zamrugał, próbując odzyskać równowagę. Jej słowa były jak pieprz na ranę piekły, ale sprawiały, że coraz bardziej pragnął się poddać. Lena, zaczął, ale przerwała mu, kładąc palec na jego ustach. Nie mów nic. Po prostu poczuj. Dotknęła jego dłoni, która mimowolnie objęła jej talię. Ich ciała zbliżyły się jeszcze bardziej, a powietrze między nimi zdawało się gęstnieć. Jan poczuł, jak serce wali mu jak młot, a umysł zaczyna się buntować przeciwko rozumowi. W tej chwili zza rogu podwórka dobiegł szczek psa i dźwięk zamykanych drzwi. Lena szybko cofnęła się, poprawiła szlafrok i uśmiechnęła się figlarnie. Lepiej wracaj do środka, zanim Magda zauważy, że wyszedłeś. Jan stał jeszcze chwilę na werandzie, próbując uspokoić oddech, ale w jego głowie grały już tylko dwa słowa. Nie mogę. Bo wiedział, że Lena nie jest tylko siostrą jego żony.
Była pokusą, zakazanym owocem, który kusił, palił i jednocześnie rozrywał na strzępy. A on, zamiast się bronić, coraz bardziej wchodził w tę niebezpieczną grę. W głowie Jana pojawiła się jedna myśl, która rozbrzmiewała głośniej niż cokolwiek innego. Jak długo jeszcze uda mi się ukrywać prawdę? A gdzieś w cieniach domu, niewidoczna dla nich, czaiła się tajemnica, która miała zmienić wszystko. Następnego dnia Jan obudził się z uczuciem niepokoju. Gdy zeszli na śniadanie, Magda uśmiechała się jak zwykle, ale w jej oczach czaiła się coś nieuchwytnego. Lena siedziała naprzeciwko, spokojna i opanowana, choć Jan miał wrażenie, że gdzieś pod powierzchnią czai się coś więcej. Ten dzień miał być zwykły, ale Jan wiedział, że to tylko cisza przed burzą. Bo gdy wieś zaczyna szeptać, tajemnice nie pozostają ukryte wiecznie. I choć Jan próbował zachować spokój, czuł, że coś złego zbliża się nieuchronnie. Czy uda mu się jeszcze zatrzymać lawinę, zanim zniszczy wszystko, co kocha? Czy Lena naprawdę jest gotowa położyć wszystko na jedną kartę? Los szykował kolejną niespodziankę, tym razem jeszcze bardziej dramatyczną i niebezpieczną. Jan nie mógł dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Siedząc przy kuchennym stole, słuchał rozmów Magdy i Leni, ale jego myśli krążyły tylko wokół jednej rzeczy: tego, co wydarzyło się poprzedniego wieczoru i tego, co mogło się wydarzyć już niedługo. Magda z uśmiechem opowiadała o planach na targ w Puławach, a Lena z lekkością komentowała, czasem rzucając kąśliwe, choć niewinne uwagi. Jan jednak czuł, jak napięcie w nim rośnie, jak serce bije szybciej za każdym razem, gdy ich spojrzenia się spotykały. Na sobie miał prostą, lnianą koszulę, rozpiętą przy kołnierzu, oraz ciemne spodnie, które nie do końca ukrywały napięcie mięśni jego ramion. Jego dłonie bawiły się nerwowo obrączką, a spojrzenie co chwilę uciekało na Lenę. Ta siedziała zrelaksowana, z jedną nogą lekko odsłoniętą spod krótkich spodenek, które idealnie podkreślały jej smukłe uda. Na stopach miała sandały z cienkimi paseczkami, które wyglądały niemal tak, jakby były stworzone tylko po to, by kusić. Jej włosy sięgały do ramion, lekko falowane, a na ustach grał delikatny uśmiech, który zdawał się mówić: wiem, co się dzieje, ale nie powiem. W pewnym momencie Lena nachyliła się nieco do przodu, odkrywając jeden z długich palców, który bezwiednie przesunęła po krawędzi stołu. Jan poczuł, jak jego serce na moment zatrzymało się. Wtedy do kuchni weszła Magda, uśmiechając się promiennie, ale w tym uśmiechu kryła się nuta niepokoju. Janek, czy pomożesz mi z tymi warzywami? Zapytała, trzymając w rękach koszyk z młodą kapustą i marchewką. Jan skinął głową, wstał i poszedł do spiżarni. W drodze do niej nie mógł powstrzymać się od zerkania na Lenę, która z rozbawieniem obserwowała jego każdy ruch.
Czuł się jak na polu bitwy, gdzie każda chwila może zaważyć o losie całej wojny. Gdy znalazł się sam, sięgnął po telefon i wykręcił numer do swojego przyjaciela z dzieciństwa, Piotra. Cześć, Piotrek zaczął, starając się ukryć drżenie w głosie, muszę ci coś powiedzieć. To skomplikowane, rozmowa trwała długo, a Jan z trudem tłumił emocje. Po zakończeniu telefonu poczuł się trochę lepiej, ale wiedział, że to tylko chwilowa ulga. Wieczorem, gdy Magda poszła do łazienki, a Lena została sama w salonie, Jan usiadł obok niej na kanapie. Lena wyciągnęła z torebki małą, czerwoną paczkę papierosów i zaproponowała mu jeden. To nie z mojego świata, ale czasem warto spróbować czegoś innego, powiedziała z uśmiechem. Jan zapalił, a dym wypełnił pomieszczenie, mieszając się z ciężkim zapachem perfum Leni. Jej ręka delikatnie spoczęła na jego kolanie, a palce zaczęły powoli przesuwać się w górę. Wiesz, Janek, życie jest jak gra w karty, szepnęła, czasem musisz zaryzykować, żeby wygrać. Jan poczuł, jak temperatura w jego ciele gwałtownie rośnie. Chciał się odsunąć, ale ciało nie słuchało rozumu. Ich spojrzenia się spotkały, a w oczach Leni błyszczała mieszanka wyzwania i obietnicy. Wtedy do pokoju weszła Magda. Zatrzymała się w progu, patrząc na nich z mieszaniną zdziwienia i bólu. Co tu się dzieje? Zapytała cicho, ale z wyraźną ironią w głosie. Jan cofnął rękę Leni, a ona wstała, prostując się i rzucając mu spojrzenie, które mówiło: to dopiero początek. W powietrzu zawisła niecisza, a każdy z nich zdawał sobie sprawę, że nic już nie będzie takie samo. Jan wiedział, że przekroczył granicę, która oddzielała go od dawnego życia. Teraz przed nim była tylko jedna droga: stawić czoła konsekwencjom albo pogrążyć się w chaosie, który sam stworzył. A gdzieś, w cieniu domu, czekała tajemnica, która mogła zniszczyć wszystko, co jeszcze pozostało nienaruszone. Jan usiadł na schodach starego dębowego ganku, głęboko oddychając chłodnym powietrzem wieczoru w Nietrzwicy Dużej. W głowie miał nieustający chaos myśli, a serce biło mu jak młot, przypominając o wydarzeniach ostatnich dni. Wszędzie wokół panowała cisza, przerywana tylko śpiewem świerszczy i odległym szczekaniem psa. Dom za nim tonął już w półmroku, a w środku rozgrywała się historia, która miała odmienić wszystko. Lena, siostra Magdy, od kilku dni mieszkała u nich, a jej obecność była jak iskra rzucająca światło na skrywane pragnienia i zakazane myśli. Jan nie potrafił przestać myśleć o jej ciele, które tak często pojawiało się w jego snach. Jej lekki szlafrok, odsłaniający ramiona i nogi, delikatny zapach perfum i błysk w oczach, który zdawał się mówić, jestem tu, bo chcę, byś mnie zauważył. Przypomniał sobie wieczór, gdy Lena wyszła do pokoju gościnnego, a on, zamiast iść za nią, pozostał na korytarzu, roztrzęsiony i rozdarty między lojalnością wobec żony a własnym pożądaniem. Gdy wróciła, stała w drzwiach, uśmiechnięta, ale z oczami pełnymi niebezpiecznej determinacji. Dotknęła jego ramienia i szepnęła: Janek, czas przestać się bać. Wtedy poczuł, jak cały świat zwalnia, a on staje na krawędzi czegoś nieznanego i przerażającego.
Wiedział, że jeśli zrobi kolejny krok, nie będzie odwrotu. Nagle zza rogu nadszedł dźwięk zamykanych drzwi samochodu. Magda wróciła z miasta niespodziewanie wcześniej. Jan schował się w cieniu, a Lena szybko wślizgnęła się do domu, poprawiając szlafrok. W powietrzu unosił się zapach napięcia i niedopowiedzeń. Następne dni minęły jak w transie. Jan próbował zachowywać się normalnie, ale każde spojrzenie Leni, każdy jej dotyk wywoływał w nim burzę emocji. Magda coraz częściej spoglądała na nich z podejrzliwością, a atmosfera w domu stawała się coraz bardziej napięta. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy Magda wyjechała na zakupy do Puław, Lena zaprosiła Jana do garażu pod pretekstem pomocy przy naprawie starego roweru. Kiedy drzwi się zamknęły, spojrzała mu głęboko w oczy i powiedziała: nie możemy tak dłużej. Albo wybierasz mnie, albo wszystko się rozpadnie. Jan poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Wiedział, że tak naprawdę wybór już dawno został dokonany, ale bał się tego przyznać. Wtedy Lena powoli zbliżyła się do niego, a on nie mógł się powstrzymać. Ich usta spotkały się w namiętnym pocałunku, który zdawał się trwać wieczność. Każde dotknięcie było jak ogień, który rozprzestrzeniał się po całym ciele. Nagle do garażu dobiegł dźwięk otwieranych drzwi frontowych. Magda wróciła wcześniej, niż się spodziewali. Jan i Lena zerwali się, próbując ukryć emocje, ale wiedzieli, że to tylko kwestia czasu, aż prawda wyjdzie na jaw. Tego samego wieczoru Jan siedział samotnie na werandzie, patrząc na rozgwieżdżone niebo. W myślach wracał do wszystkich chwil z Leną i zastanawiał się, czy jest jeszcze dla niego nadzieja na ratunek. Wtedy usłyszał ciche kroki za sobą. Odwrócił się i zobaczył Lenę, która stanęła obok niego, opierając się o poręcz. Janek, musimy porozmawiać, powiedziała spokojnie, ale z determinacją. On spojrzał w jej oczy i wiedział, że to będzie rozmowa, która zadecyduje o ich przyszłości. Kochasz ją? Zapytała. Jan milczał, nie potrafiąc znaleźć słów. Bo ja, zaczęła, ale przerwał jej. Nie mogę cię zranić, ale też nie mogę przestać o tobie myśleć. Jestem rozdarty. Lena przyciągnęła go do siebie i szepnęła, w takim razie wybierz. Bo jeśli nie teraz, to kiedy? Jan poczuł, jak serce bije mu coraz szybciej. Wiedział, że życie, które znał, rozpadnie się na kawałki, a on stanie przed największym wyzwaniem, wyborem między lojalnością a pasją. I wtedy, w świetle księżyca, pośród ciszy nocy, Jan podjął decyzję, która miała zmienić wszystko. Ale czy był na nią gotowy? Czy świat, który budował przez lata, wytrzyma tę próbę? Los trzymał karty w ręku, a on musiał nimi rozegrać najważniejszą partię swojego życia. Jan siedział przy kuchennym stole, rozglądając się po cichym domu w Lublinie. Za oknem szaro i chłodno, a w powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy, który Magda starannie przygotowała na poranny posiłek. Jednak Jan nie potrafił skupić się na smaku ani na rozmowie, jego myśli krążyły wokół jednej osoby, Leny, siostry żony, która od kilku tygodni zamieszkała z nimi pod jednym dachem. Lena, ubrana w obcisłą, granatową sukienkę sięgającą do połowy uda, z delikatnym rozcięciem z boku, prezentowała się jak gwiazda z miejskiego billboardu.
Jej długie nogi, okryte cienkimi rajstopami, zdawały się nie mieć końca, a na stopach miała błyszczące czarne szpilki. Włosy starannie ułożone, lekko pofalowane, a na ustach połyskujący różowy błyszczyk. Spojrzenie miała pełne pewności i figlarności, które jednocześnie intrygowało i niepokoiło. Jan próbował nie patrzeć na nią zbyt długo, ale każde jej muśnięcie włosów, każdy subtelny uśmiech kierowany w jego stronę, rozbudzał w nim sprzeczne uczucia. Wiedział, że to, co się dzieje, jest niebezpieczne, ale nie potrafił się zatrzymać. Magda, uśmiechając się ciepło, rozmawiała z Leną o planach na nadchodzące dni, ale Jan widział, że gdzieś głęboko w jej oczach kryje się cień niepewności. Czy podejrzewała coś? Czy może tylko wyczuwała, że między nimi rodzi się coś, co może zniszczyć ich rodzinę? Wieczorem, gdy Magda poszła spać, a Lena została w salonie, Jan usiadł obok niej na miękkiej kanapie. Lena wzięła do ręki kieliszek czerwonego wina, a ich spojrzenia spotkały się w półmroku pokoju. Janek, zaczęła cicho, życie jest za krótkie, żeby żyć w kłamstwie. Jej głos był miękki, niemal pociągający. Jan poczuł, jak serce bije mu szybciej. Wiem, że to, co robimy, jest złe, odpowiedział, próbując ukryć drżenie w głosie, ale czuję, że nie mogę się temu oprzeć. Lena przysunęła się bliżej, jej dłoń delikatnie spoczęła na jego udzie. Ich ciała niemal się dotykały. Jeśli tego nie spróbujesz, nigdy się nie dowiesz, co mogłoby być, szepnęła, patrząc mu głęboko w oczy. Jan poczuł, jak napięcie między nimi rośnie, a każda sekunda zdawała się nieskończenie długa. Wiedział, że to moment przełomowy, albo wszystko się skończy, albo zacznie nowy, niebezpieczny rozdział w jego życiu. Nagle do pokoju weszła Magda. Jej spojrzenie było chłodne i pełne bólu, jakby czytała w myślach Jana. Janek, musimy porozmawiać, powiedziała spokojnie, ale stanowczo. Jan wstał, a Lena cofnęła się na kanapę z uśmiechem, który był jednocześnie wyzwaniem i zaproszeniem. W tej chwili Jan zrozumiał, że jego życie rozpadło się na kawałki, a on stoi na rozdrożu, gdzie każda decyzja będzie miała swoje konsekwencje. Czy zdecyduje się walczyć o rodzinę, czy podda się namiętności, która pochłania go coraz bardziej, i czy Lena, z jej zimnym, wyrachowanym uśmiechem, jest gotowa zapłacić cenę za swoją obecność. Tajemnica, która przez tyle czasu wisiała nad ich domem, w końcu miała zostać odkryta, a wraz z nią prawda, która zmieni wszystko na zawsze.